Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z taką pogadanką. Cały ten filmik będzie poświęcony mojej przygodzie z prawem jazdy. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak wyglądały moje egzaminy, bo od razu na wstępie Wam powiem, że prawa jazdy nie zdałam za pierwszym razem, także moje takie doświadczenie z egzaminami jest dosyć spore. Chciałabym Wam też opowiedzieć na przykład, jak wygląda egzamin praktyczny, bo szczerze powiedziawszy, kiedy ja brałam się za prawo jazdy, kiedy ja szłam na egzamin, kompletnie nie wiedziałam nic. Także postanowiłam, że kiedy tylko zdam prawo jazdy i będę miała jakieś tam swoje przemyślenia, wskazówki, które chciałabym Wam dać, takie porady, które moim zdaniem każdy, kto będzie zdawał prawo jazdy, powinien znać, powinien wiedzieć, to nagram właśnie taki filmik. No i oto jestem. <laughs> Także jeśli obecnie bierzesz się za prawo jazdy, zdajesz prawo jazdy, albo nie wiem, będziesz zdawał w najbliższym czasie, to myślę, że to jest odpowiedni filmik dla Ciebie. Zacznijmy od samych początków. Jeśli chodzi o wybór szkoły jazdy, to u mnie było to totalnie spontanicznie, totalnie przypadkowo, ponieważ wybrałam szkołę właściwie ze względu na Anetę, ponieważ Aneta zapisała się do pewnej szkoły jazdy, no i stwierdziłam, że skoro mamy robić prawko w tym samym czasie, to fajnie byłoby chodzić na te wykłady czy na jazdy razem, po prostu będzie raźniej i w sumie tak było. <laughs> Pamiętajcie, że do szkoły jazdy możecie zapisać się 3 miesiące przed waszymi 18 urodzinami, także jeśli zależy Wam na tym, żeby jak najszybciej to prawo jazdy zrobić, to właśnie polecam iść od razu 3 miesiące przed waszą 18, mimo że ja szłam 2 miesiące, ale to dlatego, że 3 miesiące przed moją 18 to był lipiec, to były wakacje, miałam sporo wyjazdów, nie było mnie w domu, albo po prostu nie chciało mi się marnować jakby tego najlepszego miesiąca wakacji na chodzenie na wykłady z prawka, także ja akurat poszłam od sierpnia i moim zdaniem to była jedna z lepszych decyzji, ponieważ u mnie to wyglądało tak, że nasza szkoła jazdy oferowała 30 godzin wykładów z teorii, co dla niektórych moich znajomych było dziwne, śmieszne i w ogóle nawet bez sensu. Niektórzy mówili, że to jest bez sensu, strata czasu i tak dalej, bo my chodziliśmy 3 razy w tygodniu po 3 godziny. No 3 godziny to jest dosyć sporo, ale jakoś tam dawaliśmy radę, także w sumie przez cały miesiąc zrobiliśmy 30 godzin, gdzie na przykład moi inni znajomi mieli 4 godziny, 5 godzin, 6 maksymalnie. Wydaje mi się jednak, że te 30 godzin to był odpowiedni czas, ponieważ robiliśmy wszystko powoli, na spokojnie, kiedy ktoś czegoś nie rozumiał, mogliśmy pytać, mogliśmy się zgłaszać. Co do moich pierwszych jazd, to naprawdę nie było źle. Ja naprawdę bardzo dobrze wspominam moje wszystkie jazdy. Było naprawdę super, ja jestem mega zadowolona z tej szkoły, także jeśli ktoś jest z Ostrowa Wielkopolskiego albo z okolic i szuka jakiejś fajnej szkoły jazdy, to możecie mi napisać, nie wiem, na prywatnej wiadomości na Instagramie czy na Snapchacie, to na pewno Wam odpiszę. Nasi instruktorzy ze szkoły jazdy to był jakiś hit. Ja się właśnie tego obawiałam, że będziemy mieli jakichś instruktorów bardzo takich surowych, bardzo takich wrednych, po prostu, że będą cały czas krzyczeć, będą nas opieprzać o każdy po prostu najmniejszy błąd. A powiem Wam szczerze, że było tak super i mi jest autentycznie teraz przykro, że ja już nie mogę z nimi jechać. Ja ich naprawdę bardzo polubiłam, bardzo się do nich tak przywiązałam. Moim głównym instruktorem był pan Mariusz.
I na pewno tego nie ogląda, ale gdyby oglądał, to pozdrawiam, bo człowiek po prostu zajebisty, naprawdę. Moim zdaniem to jest właśnie ważne, żeby ci instruktorzy stwarzali taką atmosferę, taką przyjacielską po prostu, żebyście czuli się swobodnie, żebyście nie bali się popełniać błędów, bo uwierzcie mi, że tych błędów zrobicie miliony. Ja naprawdę, ja nie zliczę, ile ja błędów zrobiłam. Ale teraz przejdźmy już do tych egzaminów, także jeśli chodzi o egzamin teoretyczny, to wygląda on po prostu tak, że wyczytują Was z listy, losujecie sobie stanowisko, siadacie na danym stanowisku, no i robicie test na komputerze i to wszystko. Także są generalnie jakby dwa takie egzaminy teoretyczne, znaczy niektórzy moi znajomi robili taki egzamin wewnętrzny, czyli w swojej szkole jazdy, a niektórzy tego egzaminu nie mieli, także to zależy po prostu, do jakiej szkoły jazdy pójdziecie. U mnie w szkole jazdy właśnie był taki egzamin, zdałam go za pierwszym razem i naprawdę byłam z tego bardzo dumna, a ten taki egzamin państwowy to się chyba nazywa, w Kaliszu, w tej głównej siedzibie jakby z mojego rejonu, zdałam go też za pierwszym razem. I uwaga, tutaj taka ciekawostka, że wylosowałam stanowisko numer 13, które okazało się dla mnie bardzo, bardzo szczęśliwe, bo żeby zdać, trzeba mieć 68 punktów. Zgadnijcie, ile punktów miałam ja. Ja się bardzo obawiałam teorii, ponieważ tam było dużo jakichś takich szczegółowych informacji typu waga jakichś samochodów, typu odległość znaków i tak dalej. I po prostu jak dla mnie te wiadomości nie były istotne, żebym jakby mogła jeździć dobrze na drodze. Nie wiem, pewnie te informacje są ważne, ale ja wtedy uważałam, że są po prostu bezużyteczne i po prostu stresowałam się, że przez taką głupotę mogę po prostu nie zdać tej teorii i że no moim zdaniem to jest troszeczkę wstyd, jak ktoś nie zda teorii, nie wiem, za drugim czy trzecim razem, ponieważ tego się naprawdę da nauczyć, to jest coś, co można wykuć na pamięć, także myślę, że z teorią nikt tutaj nie powinien mieć problemów. Teraz przejdziemy już do egzaminu praktycznego i może zanim zacznę Wam opowiadać o każdym moim oddzielnym egzaminie, który miałam w swoim życiu, to najpierw opowiem Wam tak pokrótce, jak wygląda taki egzamin, bo szczerze powiedziawszy, kiedy ja szłam na mój pierwszy egzamin, to nie wiedziałam praktycznie nic. Coś tam się zapytałam znajomych, ale szczerze powiedziawszy, nie dało mi to za wiele. <laughs> Oczywiście w każdym mieście, w każdym województwie to może wyglądać inaczej. Ja szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, jak to wygląda w innych miastach, także będę się tutaj wypowiadała tak typowo z moich doświadczeń, także myślę, że te informacje będą jak najbardziej dobre dla osób właśnie z Ostrowa czy z okolic. Na początku musimy wejść do Wordu, nie wiem jak wy to mówicie, ja mówię WORD. Jest to Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. Tak. Czekacie sobie, aż przyjdzie portier, który sprawdzi Wam kartki, to taka jest jakby wejściówka, jak ja to <laughs> mówiłam, na egzamin. No i potem wchodzicie już do tej takiej typowej poczekalni. Nasza poczekalnia wyglądała tak, że po prostu cała ściana była w oknach. Jakby cała ściana to były okna i po prostu był widoczny cały plac manewrowy. I moim zdaniem to było całkiem spoko, bo mogliśmy sobie obserwować Co tam się robi, jak to wszystko wygląda i w jakiś sposób ten stres był troszeczkę mniejszy. No i pozostało Wam już tylko czekać, aż przez takie głośniki egzaminator wywoła Was na plac i to jest najgorszy moment, po prostu siedzenie w tej poczekalni, gdzie ludzie albo płaczą, albo są mega zestresowani, albo gadają nerwowo przez telefon, albo nie wiem, tupią nogami, chodzą po całej poczekalni. To jest tak irytujące, bo wtedy Wy się 500 razy bardziej stresujecie, uwierzcie mi, że ta cała atmosfera w tym budynku to jest jedna wielka masakra i ja już się cieszę, że mam nadzieję, nigdy więcej nie będę musiała tam wracać, bo to jest przerażające miejsce, naprawdę. No i kiedy już Was wywołają, wychodzicie sobie na dwór, podchodzicie pod taką wiatę, tam wychodzi Wasz egzaminator, no i wsiadacie sobie do auta. Egzaminator spisuje Wasze dane z Waszego dowodu osobistego, no i rozpoczynacie już egzamin, który jest jakby podzielony na trzy części. Pierwsza część to jest taka część jakby teoretyczna, gdzie musicie wskazać elementy, znaczy wylosowane elementy pod maską, albo światła, albo sygnał dźwiękowy, wszystko zależy po prostu od tego, co wylosujecie. Dalej jest druga część egzaminu, czyli taki typowo plac manewrowy, czyli łuk, który robicie do przodu i do tyłu, i górka, czyli ruszanie z hamulca ręcznego. I to jest już troszeczkę stresujące, ponieważ żeby zrobić dobrze łuk i żeby dobrze ruszyć z ręcznego, musicie mieć troszeczkę wyczute auto, a wiadomo, że wsiadacie do zupełnie nowego auta, no chyba że sobie będziecie zdawać na aucie, na którym się uczyliście. Nie wiem do końca, jak to jest z tą procedurą, wiem, że tak się da zrobić, nie wiem, czy tam trzeba zapłacić, czy coś, nie wiem, więc na ten temat się nie wypowiadam, bo po prostu się nie znam. Jeśli uda Wam się wszystko zrobić poprawnie na placu manewrowym, to rozpoczynacie trzecią i ostatnią część egzaminu, czyli miasto. I moim zdaniem miasto jest zdecydowanie najgorsze, ponieważ tam nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, nigdy nie wiadomo po prostu, czy będziecie mieli łatwo, czy trudno, nie można tego nawet przewidzieć w jakiś sposób, ponieważ wszystko zależy od godziny, od dnia, no każda sytuacja na drodze jest inna, także to jest właśnie najtrudniejsze moim zdaniem w prawie jazdy, że nie da się wszystkich rzeczy przewidzieć i po prostu trzeba być przygotowanym na wszystko, trzeba być zawsze uważnym i zawsze po prostu patrzeć na drogę. Teraz przyszła pora, żebym Wam opowiedziała pokrótce, jak wyglądał każdy z moich egzaminów. Jak powiedziałam Wam na początku tego filmiku, nie zdałam prawa jazdy za pierwszym razem, ponieważ zdałam go za razem czwartym. Pierwszy egzamin miałam 21 grudnia 2016 roku, także jeśli jesteście ze mną chociażby właśnie od grudnia 2016, to powinniście pamiętać, jeśli oglądacie każdy filmik, bo wspominałam Wam już kilka razy, że niestety nie udało mi się w 2016 roku zdać prawa jazdy. Zdradzę Wam taki sekret, no dobra, to nie będzie sekret, ale z egzaminu na egzamin aż do trzeciego egzaminu stresowałam się coraz bardziej, a na czwartym miałam taką polewkę, że zdałam. Pierwszy egzamin miałam z egzaminatorem X, tak go nazwijmy, no i słyszałam o tym egzaminatorze dosyć sporo. Kilku moich znajomych z nim jechało, miało do czynienia, mówiło, że jest całkiem spoko, także w sumie się ucieszyłam, bo mówię fajnie, pierwszy egzamin, taki w miarę spoko egzaminator, super. Na placu generalnie poszło mi naprawdę dobrze.
Ale coś, co mnie już zestresowało na samym początku, kiedy weszłam do samochodu, już miałam robić łuk, przygotowałam się do jazdy, odpaliłam samochód i przysięgam Wam, że nie przejechałam nawet 5 cm, ponieważ samochód mi zgasł. I w tym momencie miałam tętno 1 500 100 900. Generalnie przez cały egzamin egzaminator X ciągle miał do mnie jakieś wąty, po prostu ciągle mu coś nie pasowało, że dlaczego ja to robię tak, a dlaczego po prostu tutaj tego nie zrobiłam, a dlaczego to, to, to i tamto. Potrafię się niestety albo stety, zależy od sytuacji, komuś postawić, jak coś mi nie pasuje, to oczywiście o tym powiem. Jednak w przypadku pierwszego egzaminu to na szczęście nie miało miejsca, ponieważ byłam tak, nie wiem, nie tyle, że przestraszona czy zestresowana, ale tak dziwnie, niekomfortowo czułam się w tym samochodzie, bo to była, wiecie, nowa rzecz, nowe doświadczenie, nie wiedziałam w ogóle, co się dzieje za bardzo. Także ja tylko temu egzaminatorowi przytakiwałam, że tak, ma pan rację, oczywiście i tak dalej. No i jechaliśmy sobie chyba 25 minut, kiedy dojechaliśmy do pewnego ronda i przysięgam Wam, że ja to rondo będę pamiętała do końca życia. Ja za każdym razem, kiedy wjeżdżałam później na rondo, byłam mega zestresowana. Dlatego, że na tym rondzie właśnie zakończyłam mój pierwszy egzamin, dlatego, że wymusiłam pierwszeństwo. Nie będę się tutaj tłumaczyć ani nic, po prostu wjeżdżałam w puste rondo, puste rondo, kiedy nagle nie wiadomo skąd wyjechał mi samochód, więc egzaminator musiał zahamować. No i niestety egzamin został przerwany. Drugi egzamin miałam 9 stycznia 2017 roku z egzaminatorem Y. Egzaminator był naprawdę bardzo miły i wydawało mi się, że będzie spoko. Na placu manewrowym naprawdę poszło mi super, samochód ani razu mi nie zgasł, także z tego byłam naprawdę dumna. No i pojechaliśmy sobie na miasto, jechaliśmy też około 25 minut, kiedy po prostu ni stąd, ni zowąd znalazłam się na drodze po prostu pod prąd. A to dlatego, że egzaminator kazał mi jechać na wprost, a ja nie zauważyłam znaku, bardzo istotnego znaku, który kurde był na jakimś, nie wiem, budynku, na jakiejś szopie i naprawdę pozdrawiam osobę, która wymyśliła, żeby tam postawić ten znak, bo na pewno wszyscy go, kurde, widzą. Był to znak nakaz jazdy w lewo, także jak sobie wyobrażacie, zamiast jechać tak, prosto, to ja pojechałam tak i wjechałam pod prąd. I właśnie coś mi potem nie pasowało, bo strzałki zamiast być tak, były w moją stronę. Trzeci egzamin miałam 19 stycznia 2017 i to był chyba mój najdłuższy egzamin, bo jechałam jakoś 45 minut. A powiem Wam tak, że egzamin trwa od pół godziny do 60 minut, czyli do godziny. A ja jechałam już 45 minut, także byłam naprawdę praktycznie już na finiszu tego całego egzaminu. Jeśli chodzi o egzaminatora, to miałam egzaminatora X, czyli tego z pierwszego egzaminu i tutaj już mi się to nie podobało, chociaż z drugiej strony wydawało mi się, że no może spoko, bo już wiem, jaki jest ten egzaminator, znam jego trasę mniej więcej, ale i tak pojechaliśmy inną. Całą drogę był dla mnie naprawdę bardzo, bardzo miły, do czasu, kiedy pojechaliśmy na tak zwaną szkołę. Osoby, które zdają prawo jazdy w Kaliszu, na pewno znają doskonale to miejsce, także na początku tam zawróciłam na 3, a później miałam zaparkować po prawej stronie.
Zrobiłam dosłownie wszystko, tylko stanęłam troszeczkę krzywo. Zamiast tak, to stanęłam chyba tak. I to jest właśnie wkurzające, że oni tak po prostu patrzą od linijki, można powiedzieć, że musicie stanąć po prostu idealnie, żeby Wam zaliczyli. Także on mi tego nie zaliczył, powiedział, że mam poprawić, także wyjechałam. I wjechałam kolejny raz, ale <laughs> to wcale nie było lepsze, ponieważ stanęłam trochę za blisko samochodu, który miałam po lewej stronie. Kiedy już wyjeżdżałam, widziałam w lusterkach, że jest taka możliwość, że mogę po prostu przytrzeć ten samochód obok, no a nie mogłam tego zrobić, bo po pierwsze nie mam pieniędzy, żeby zapłacić komuś za lakier i tak dalej, a po drugie nie chciałam kończyć jeszcze tego egzaminu, no logiczne. Tak więc wcisnęłam hamulec, no i okazało się, że egzaminator wcisnął hamulec w tym samym czasie i generalnie już mi powiedział, że egzamin został przerwany, że w ogóle co ja sobie myślę, zaczął mnie tam objeżdżać od góry do dołu i wtedy po prostu coś we mnie tak pękło i Marysia się odpaliła. <laughs> Niestety albo stety, po prostu zaczęłam się z nim wykłócać, zaczęłam z nim dyskutować. Nie róbcie tak. Nie wiem, czy ja byłam taka zdesperowana, że to był mój trzeci egzamin, a ja go mogę nie zdać, że po prostu chwytałam się wszystkiego, co po prostu mogłam. No więc egzaminator powiedział, że dobrze, to niech pani w takim razie wyjedzie, zobaczymy, czy następnym razem pani da radę zaparkować poprawnie. I kiedy ja już usłyszałam to, jakim on tonem powiedział do mnie to zdanie, wiedziałam, że przy najbliższej okazji on mnie po prostu sieknie, uleje, będzie koniec. No i pojechaliśmy sobie mniej więcej 10 minut i zrobiłam najgłupszy błąd na świecie, ponieważ nie zauważyłam, nie mam pojęcia jakim cudem nie zauważyłam znaku stop. Wielkiego, czerwonego znaku stop. No i oczywiście z wielką radością pan egzaminator X mi zahamował samochód, powiedział, że mamy się przesiąść i że to jest koniec egzaminu. No właśnie. No i mój czwarty, już ostatni na szczęście egzamin miał miejsce 23 stycznia i on trwał chyba pół godziny. Miałam go z egzaminatorem, czekajcie, X, Y, Z, bo z zupełnie innym egzaminatorem i był naprawdę świetny. Bardzo odpowiadała mi atmosfera w tej Elce, w tym samochodzie, ponieważ kiedy już usłyszałam pierwsze zdanie, które on do mnie powiedział, że jeśli czegoś pani nie będzie rozumiała, to proszę się pytać, proszę się nie bać, ja tutaj wszystko opowiem, więc na spokojnie. Jak ja już to usłyszałam, to po prostu wszystko ze mnie zeszło. Mówię, zajebiście, będzie super. <laughs> Ale przez te trzy poprzednie egzaminy nauczyłam się, żeby po prostu nie wmawiać sobie jakby, o dobra, jest fajny egzaminator, ja to na pewno zdam, bo podejrzewam, że wtedy bym po prostu była nieuważna i bym kompletnie wszystko robiła źle i bym po prostu nie zdała tego egzaminu. U nas jest taka jakby teoria, że kiedy wyjeżdżamy z Wordu i skręcamy w lewo, to jest to ta gorsza trasa, po prostu trudniejsza, gdzie egzaminatorzy najczęściej jeżdżą, ponieważ jest właśnie trudniejsza i jest gorsza dla tych osób, które zdają. I ja na moim pierwszym, drugim i trzecim egzaminie jechałam sobie w lewo I po prostu już byłam taka wściekła, modliłam się, przysięgam Wam, że się modliłam, żebym na tym czwartym egzaminie pojechała w prawo, bo już najeździłam się w lewo, nie chcę tam jechać, nie mam ochoty. I kiedy usłyszałam, jak on powiedział, proszę jechać w prawo, to po prostu myślałam, że się na niego rzucę, że będę go po prostu przytulać, że się popłaczę, autentycznie. Cała trasa była dla mnie naprawdę bardzo przyjemna, ponieważ znałam ją bardzo dobrze, bardzo często właściwie na każdej prawie mojej jeździe, którą miałam z prawa jazdy, jeździłam właśnie tamtędy, także byłam naprawdę mega szczęśliwa z tego powodu, bo po prostu czułam się pewnie w tym samochodzie, wiedziałam, co mam robić i to było naprawdę super uczucie. I pamiętam moje zdziwienie, kiedy już jechaliśmy taką drogą i kurde, powiedziałam sobie, my jesteśmy mega blisko Wordu, jeśli my już kończymy ten egzamin, to po prostu, no, masakra jakaś. Pamiętam, jak w głowie powtarzałam sobie, proszę, skręćmy w prawo, skręćmy w prawo. No i skręciliśmy w prawo, jechaliśmy już koło Wordu, ale stwierdziłam, nie. To jest za łatwe, to jest niemożliwe, żeby ten egzamin miał się za chwilę skończyć. I na pewno po prostu przejedziemy sobie obok tego Wordu i jeszcze pojedziemy w 500 innych różnych miejsc, żeby parkować, żeby mnie, nie wiem, ulać, żebym tylko i wyłącznie nie zdała. I ja pamiętam, jak już była brama, gdzie wjeżdżało się na plac manewrowy, to właśnie kiedy przejeżdżaliśmy obok tej bramy, egzaminator powiedział, że mam skręcić w prawo. A ja wtedy byłam w takim szoku, bo ja nie wierzyłam, że naprawdę mam skręcić w to prawo i się zapytałam, mam nie skręcać w prawo? On powiedział, nie, niech pani skręci w prawo. I wtedy skręciłam w to prawo, zaparkowałam, wszystko powyłączałam i tak siedziałam w takim szoku po prostu. Ja już w ogóle chciałam wychodzić z tego auta, byłam taka szczęśliwa. On mi mówił, że nie, że niech pani poczeka, bo ja muszę jeszcze tą kartkę dokończyć, wypisywać i tak dalej. I kiedy wypisał tam to słowo pozytywny i podał mi tą kartkę, ja tylko zapytałam się, serio, naprawdę? I wtedy on powiedział, że tak, zdała pani egzamin praktyczny. I to było takie super uczucie, ja do końca życia będę pamiętała ten jego uśmiech. Po prostu ten egzaminator to był jakiś sztos, naprawdę był świetny. Tak wyglądają wszystkie moje 4 karteczki z egzaminów z prawka. Te 3 są pogniecione, bo po prostu to było takie, wiecie, mój plan, że każdy niezdany egzamin będzie po prostu pognieciony, także tego nie chcemy. Tutaj mamy najładniejszą karteczkę, której nigdy w życiu nie pogniotę. Nie wiem, za każdym razem jak po prostu ja na to patrzę, to nie wierzę, że udało mi się, że w końcu zrobiłam to prawo jazdy. Mam już też swój wymarzony plastik. Nie będę Wam pokazywała tutaj zdjęcia ani nic, bo po prostu to zdjęcie to jest jakaś porażka, ale mam. Czuję się mega dobrze z tym, że mam to cudo w moim portfelu.
Niesamowite uczucie. I na koniec tego filmiku chciałabym się z Wami podzielić dosłownie kilkoma radami, które moim zdaniem są potrzebne i gdybym ja takie rady dostała właśnie przed moim zdawaniem na przykład pierwszego, drugiego, czy trzeciego, czy czwartego egzaminu, to byłabym naprawdę bardzo szczęśliwa i po prostu czułabym się lepiej. Nie bójcie się i nie wstydźcie się dokupować sobie jakichś dodatkowych jazd, mimo że wyjeździliście już wszystkie 30 godzin, to wcale nie znaczy, że wy umiecie jeździć, pamiętajcie o tym, więc jeśli nie czujecie się jeszcze na siłach, żeby podchodzić do egzaminu po tych 30 godzinach, to wykupcie sobie dodatkowe jazdy. Jeśli nie jesteście czegoś pewni, jeśli po prostu macie jakieś wątpliwości, to nie bójcie się zadawać pytania, nawet o największe pierdoły i po prostu najbardziej podstawowe rzeczy swoich instruktorów, ponieważ oni są tam właśnie po to, żeby was czegoś nauczyć, żeby wam pomóc. A pamiętajcie, że jeśli się nie zapytacie o jakąś daną rzecz, nie wiem, sytuację na drodze czy coś takiego, a to wam się wydarzy na egzaminie, czego wam oczywiście nie życzę, to będzie lipa trochę. Nie narzucajcie sobie żadnej presji, że muszę zdać za pierwszym razem, bo jeśli nie zdam, to będę taki, taki i w ogóle, a taki nie będę i że ci się będą ze mnie śmiać, ci pomyślą, że jestem jakiś głupi i tak dalej. Nie narzucajcie sobie numerków, bo wtedy po prostu nie zdacie. Prawo jazdy to nie jest wyścig, to nie jest coś, co jest takie, a dobra, zdam prawo jazdy za pierwszym razem, mimo że nie umiem jechać, może mi się uda, może mi się nie uda. To jest odpowiedzialność, to jest ogromna odpowiedzialność za siebie, za osoby, które jadą z wami w samochodzie, ale też za innych na drodze, bo pamiętajcie, że każdy, nawet dobry, doskonały, idealny kierowca może spowodować wypadek. To nie są, nie wiem, gry wideo, w których macie 3 życia. Tutaj macie jedno życie, tak samo inne osoby, które są dookoła was. Pamiętajcie, że numerek, to za którym razem zdaliście ten pieprzony egzamin, wcale nie oznacza, że, nie wiem, jesteście gorsi czy lepsi od kogoś. Na przykład osoba, która zdała za 7. razem, może jeździć milion razy lepiej od osoby, która zdała za pierwszym razem, bo miała po prostu farta. Pilnuj swojego interesu, pamiętaj, że to tobie zależy, żebyś zdała ten egzamin, a nie egzaminatorowi. Ale z drugiej strony nie bądźcie tacy agresywni i nie bądźcie tacy wybuchowi na tym egzaminie, ponieważ to też jakby to powiedzieć, od egzaminatora też zależy, czy wy zdacie, czy nie, bo jeśli wkurzycie go czymś, to on przy najbliższej okazji, przy najbliższym błędzie, przy którym mógłby przymrużyć oko i jakby odpuścić wam, on was uleje. Także tutaj jakby dbajcie o swoje, ale bez przesady. <laughs> Zawsze w każdej sytuacji na drodze bądź pewny, rób wszystko, kiedy będziesz w 100% pewny. Nie ma czegoś takiego, że dobra, może zdążę, może się zmieszczę, może dam radę. Po prostu w prowadzeniu samochodu nie ma słowa może. No i najważniejsze moim zdaniem to nie poddawaj się, jeśli nie zdałeś za pierwszym razem, zdasz za drugim. Jak nie za drugim, to za trzecim, jak nie za trzecim, to za czwartym i tak dalej, i tak dalej. Każdy z nas jest inny, każdy z nas Nie wiem, inaczej reaguje na stres. Nie każdy też jest urodzonym kierowcą i po prostu będzie robił wszystko idealnie, będzie zdawał wszystko za pierwszym razem. Najważniejsze jest to, żeby wierzyć w siebie, że uda nam się, że my naprawdę wierzymy w samych siebie, bo jeśli wy w siebie nie uwierzycie, to nikt w was nie uwierzy i po prostu będzie lipa. Także to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Jeśli tak, jeśli był dla Was przydatny i jakiś fajny, to po prostu <laughs> dajcie mi kciuka w górę, wtedy będę wiedziała, że Wam się spodobał. Jeśli tego jeszcze nie robicie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Na dole taki duży czerwony przycisk subskrybuj. W opisie macie wszystkie linki, wszystkie nazwy do różnych kont społecznościowych, gdzie możecie mnie dorwać. Polecam Wam Snapa, Instagrama, bo tam jestem w sumie najczęściej. Pamiętajcie, że mam otwartego Snapchata, także jeśli macie ochotę wysyłać mi jakieś snapy albo sobie posnapować, pogadać, to ja zawsze odpowiadam na każde snapy, odczytuję każde snapy, także jeśli macie ochotę, to zapraszam. Wyszedł on na bank długi, ale nie chciałam dzielić go na żadne części ani nic, po prostu wolałam zrobić jeden duży filmik, gdzie po prostu będzie wszystko na temat prawa jazdy, o moich opiniach, moich radach, o moich doświadczeniach. Także to by było tyle. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmiku niedługo i buziaczki, miłego dnia, wieczoru, nocy. Zależy, kiedy to oglądacie standardowo. Pa!